Wyobraź sobie, że spacerujesz po starożytnej świątyni, gdzie każdy kamień odzwierciedla historię z odległej przeszłości. Nagle twoje oczy zauważają kawałek płótna zniszczony przez czas, ale chroniony jak skarb. Co by było, gdyby ten kawałek materiału dotknął twarzy jednej z najbardziej wpływowych postaci w historii ludzkości? Czy przedmioty mogą opowiadać historie równie wspaniałe jak słowa? A teraz pomyśl o czymś jeszcze bardziej intrygującym. Czy istniałby fizyczny dowód bezpośrednio łączący wydarzenia biblijne z rzeczywistością historyczną? Ten pomysł rzuca wyzwanie naszej wyobraźni, prawda? A jednak na przestrzeni wieków archeolodzy, historycy i badacze znajdowali artefakty, które mogą nieść te odpowiedzi. Niektórzy nazywają to zbiegiem okoliczności, inni namacalnymi cudami. W tej podróży będziemy odkrywać 10 imponujących odkryć, co wielu uważa za dowód na istnienie Jezusa z Nazaretu. Od tekstów wyrytych w kamieniu po przedmioty sakralne ukryte w świątyniach i jaskiniach, każdy element przybliża nas do narracji łączącej wiarę, naukę i historię. A co najbardziej fascynujące, odkrycia te nie tylko ratują wydarzenia z przeszłości, ale także rzucają wyzwanie naszemu sposobowi widzenia teraźniejszości. Czy jesteś gotowy odkryć, co historia skrywała przez wieki? Zacznijmy tę przygodę od pierwszego śladu. Całunu z Oviedo, kawałka materiału, który dla wielu nosił ślady męki Chrystusa. Od czasów starożytnych ludzkość szukała odpowiedzi na najważniejsze pytania w życiu. Skąd pochodzimy, jaki jest nasz cel i co nas czeka po śmierci? Dla milionów ludzi odpowiedzi te znajdują się w postaci Jezusa Chrystusa, którego historia jest opowiedziana na kartach Biblii. Ale jak możemy połączyć tę świętą narrację z prawdziwą, namacalną historią? To tutaj spotykają się archeologia, historia i religia, oferując fascynujący wgląd w skrzyżowanie wiary i faktów. Do najbardziej zagadkowych obiektów w tradycji chrześcijańskiej należy całun z Oviedo, kawałek płótna o wymiarach około 84 na 53 centymetry. Znajduje się w katedrze San Salvador w Oviedo w Hiszpanii i jest czczony jako materiał, który miał zakryć twarz Jezusa Chrystusa po jego śmierci.
Według Ewangelii Jana 26-7 w grobowcu Jezusa znaleziono całun oddzielony od innych tkanin okrywających ciało. Ale w jaki sposób przedmiot ten przedostał się z Jerozolimy do Hiszpanii? Uważa się, że całun został przewieziony z Jerozolimy do Aleksandrii w roku 614, kiedy Cesarstwo Bizantyjskie stawiało czoła najazdom perskim. Miejscowi chrześcijanie, obawiając się zniszczenia ich najświętszych relikwii, zorganizowali ich przeniesienie do bezpieczniejszych miast. Wybranym schronieniem była Aleksandria, ważny ośrodek kulturalny i religijny. Wiele lat później całun kontynuował swoją podróż, docierając na Półwysep Iberyjski około VI wieku. Przechodził przez miasta takie jak Sewilla i Toledo, zanim znalazł swoje stałe miejsce zamieszkania w Oviedo w IX wieku, za panowania Alfonsa II z Asturii. Relikwia ta dla wielu jest nie tylko obiektem historycznym, ale namacalnym symbolem cierpienia i męki Chrystusa. Niedawne badania naukowe dodały intrygujące warstwy do jego historii, a analizy wykazały zgodność między znakami na całunie a ranami opisanymi w relacjach z ukrzyżowania. Kolejnym fascynującym elementem tej historii jest napis z Nazaretu, zwany także edyktem Cezara. Odkryty w 1878 roku w Nazarecie, marmurowy kamień zawiera grecki napis o wysokości około 60 cm i szerokości 38. Dekret ten, pochodzący z I wieku naszej ery, surowo zabrania naruszania grobowców, nakładając na przestępców karę śmierci. Ten kontekst prawny zwraca uwagę, gdyż zbiega się z chrześcijańską narracją o zmartwychwstaniu Jezusa i pustym grobie. Niektórzy uczeni sugerują, że dekret mógł być odpowiedzią na pogłoskę o kradzieży ciała Jezusa przez jego wyznawców, co było wyjaśnieniem podanym wówczas przez władze żydowskie i rzymskie w celu usprawiedliwienia pustego grobu. Inni twierdzą, że edykt jedynie odzwierciedla ogólną politykę Rzymu przeciwko naruszaniu grobów. Niezależnie od interpretacji, inskrypcja z Nazaretu oferuje unikalny wgląd w wzajemne oddziaływanie praw rzymskich i wydarzeń, które ukształtowały rodzące się chrześcijaństwo. Ilustruje wpływ wierzeń i plotek związanych ze zmartwychwstaniem Jezusa na społeczeństwo głęboko związane z tradycjami pogrzebowymi.
Idąc dalej w czasie, natrafiamy na kolejne ważne odkrycie. Ponad tysiącletnią Biblię zachowaną w Turcji. Teksty te, często spisane na pergaminie i ozdobione ilustracjami w kolorze złotym i w żywych kolorach, reprezentują wysiłki średniowiecznych mnichów i skrybów, mające na celu zachowanie świętych nauk. W późnym średniowieczu, między V a X wiekiem, rękopisy te były kopiowane ręcznie w klasztorach, co było skrupulatnym zadaniem łączącym pobożność religijną i sztukę. Tysiącletnia Biblia, odkryta w zaskakująco dobrym stanie, odzwierciedla nie tylko ciągłość tradycji chrześcijańskiej, ale także wyzwania, jakie stoją przed ochroną tych tekstów w okresach wojny i niestabilności. Oprócz wartości duchowej, te średniowieczne Biblie są prawdziwymi dziełami sztuki. Jego ilustracje i ozdobna kaligrafia dają wgląd w myśl teologiczną, kulturę wizualną i praktyki religijne swoich czasów. Dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak skanowanie i spektrometria, uczeni są obecnie w stanie analizować szczegóły niewidoczne gołym okiem, odkrywając informacje na temat ich wytwarzania i zastosowania. Znajdująca się w Jerozolimie sadzawka Betesda jest wymieniona w Ewangelii Jana jako miejsce, w którym Jezus uzdrowił sparaliżowanego mężczyznę, który od 38 lat czekał na cud. To historyczne miejsce zostało zidentyfikowane przez archeologów pod koniec XIX wieku na podstawie wykopalisk, które odsłoniły dwa duże baseny oddzielone groblą i otoczone pięcioma portykami, dokładnie tak jak opisano w Biblii. Te znaleziska archeologiczne nie tylko potwierdzają dokładność tekstu biblijnego, ale także dają wgląd w topografię i życie codzienne w Jerozolimie w okresie drugiej świątyni, 516 przed naszą erą, 70 naszej ery. Sadzawka Betesda symbolizuje nadzieję i współczucie, podkreślając przemieniającą moc wiary dla osób marginalizowanych przez społeczeństwo. Zabytki takie jak Całun z Oviedo, inskrypcja z Nazaretu, średniowieczna Biblia i sadzawka Betesda pokazują nam, jak historia i religia mogą w fascynujący sposób zbiegać się. Stanowią namacalne świadectwo czasów, gdy wiara kształtowała codzienne życie, oferując połączenie między tym, co boskie, a tym, co ludzkie. Te odkrycia, bogate w szczegóły i znaczenia, nie tylko podtrzymują starożytne tradycje, ale także zachęcają nas do refleksji nad trwałym wpływem historii świętej na nasze życie. Kontynuujemy więc naszą podróż, aby odkryć tajemnice łączące przeszłość z teraźniejszością. W następnym rozdziale zbadamy więcej dowodów, które podważają nasz pogląd na świat.
Czy jesteś gotowy, aby kontynuować tę transformacyjną podróż? Od zarania ludzkości wiara była siłą napędową wykraczającą poza kultury, obszary geograficzne i epoki. Jak jednak pogodzić coś tak subiektywnego i osobistego, jak wiara z namacalnym dowodem, jaki może zaoferować świat materialny? Oto główne pytanie, które nam przyświeca podczas eksploracji pozostałości historycznych i archeologicznych związanych z postacią Jezusa Chrystusa. Wiarę w kontekście chrześcijańskim często definiuje się jako wiarę w to, czego nie można zobaczyć. W liście do Hebrajczyków 11:1 czytamy: Wiara zaś jest istotą tego, czego się spodziewamy, dowodem tego, czego nie widzimy. To zaufanie do niewidzialnego jest duchowym fundamentem, który podtrzymuje miliony ludzi na całym świecie. Ale co się stanie, gdy pojawią się dowody, które w jakiś sposób potwierdzą święte teksty? Tutaj archeologia odgrywa fascynującą rolę, służąc jako pomost między duchowością a fizycznością. Należy pamiętać, że istnienie wiary nie zależy od materialnych dowodów, ale istnienie pozostałości historycznych i artefaktów nawiązujących do wydarzeń biblijnych może pogłębić zrozumienie i wzmocnić duchowe połączenie wielu wierzących. Nie jest to konieczność, ale okazja, aby spojrzeć na tradycję z nowej perspektywy. Jednym z najważniejszych znalezisk z zakresu archeologii biblijnej jest ossuarium Kajfasza, odkryte w 1990 roku na obrzeżach Jerozolimy. Kajfasz to centralna postać w Ewangeliach, przedstawiana jako arcykapłan, który prowadził proces Jezusa. To ossuarium, kamienne pudełko przeznaczone do przechowywania kości po rozkładzie ciała, pochodzi z I wieku naszej ery i nosi napis Józef, syn Kajfasza. Dla historyków i archeologów znalezisko to nie tylko potwierdza historyczne istnienie Kajfasza, ale także daje wgląd w życie społeczne i religijne ówczesnej elity żydowskiej. Poziom dekoracji ossuarium wraz z wyszukanymi rycinami wskazuje na wysoki status Kajfasza, zgodnie z tym, co opisano w tekstach biblijnych. Choć ossuarium nie dowodzi bezpośrednio wydarzeń opisanych w Ewangeliach, potwierdza istnienie postaci wspomnianej w tych relacjach, przyczyniając się do wiarygodności historycznej Nowego Testamentu. Innym intrygującym, ale znacznie bardziej kontrowersyjnym odkryciem jest grobowiec Talpiot, znajdujący się w tytułowej dzielnicy Jerozolimy.
W grobowcu odkopanym w 1980 roku znajdowały się osuaria z inskrypcjami takimi jak Jezus, syn Józefa i Maryja. Inskrypcje te wywołały gorące dyskusje wśród archeologów, teologów i historyków na temat tego, czy może to być rodzinne miejsce pochówku Jezusa z Nazaretu. Z jednej strony znalezione imiona były powszechne w Palestynie w pierwszym wieku naszej ery, co zmniejsza prawdopodobieństwo bezpośredniego powiązania z rodziną Jezusa. Z drugiej strony co najmniej intrygujące jest bliskość imion biblijnych w jednym grobowcu. Eksperci zwracają uwagę, że choć grób należał do odrębnej rodziny, odzwierciedla on ówczesne praktyki pogrzebowe i kulturowe, stanowiąc cenny kontekst dla badań nad okresem drugiej świątyni. Dla wielu ten grób nie potwierdza ani nie zaprzecza zmartwychwstaniu Jezusa, ale stanowi potężne przypomnienie złożoności wczesnego chrześcijaństwa i wspólnot, które wyłoniły się wokół postaci Chrystusa. Cuda Jezusa są jednym z głównych filarów jego narracji. Wśród nich relacja o uzdrowieniu przy sadzawce Betesda wyróżnia się połączeniem aspektów duchowych i fizycznych. Według Ewangelii Jana Jezus uzdrowił sparaliżowanego mężczyznę, który czekał na możliwość zanurzenia się w wzburzonych wodach sadzawki uważanej za cud. Najbardziej fascynujące jest to, że miejsce to, długo uważane za alegorię, zostało zidentyfikowane pod koniec XIX wieku w Jerozolimie. Wykopaliska odsłoniły konstrukcję dokładnie odpowiadającą opisowi biblijnemu. Dwa duże baseny oddzielone groblą i otoczone pięcioma portykami. To znalezisko archeologiczne nie tylko potwierdza istnienie basenu, ale także ukazuje historyczną dokładność szczegółów topograficznych w Ewangeliach. Dla wiernych sadzawka Betesda jest symbolem nadziei i wiary. Dla historyków jest to przykład tego, jak wydarzenia uważane za duchowe mogą współistnieć z konkretnymi kontekstami historycznymi. Żadna dyskusja na temat wiary i dowodów nie byłaby kompletna bez wspomnienia grobu świętego, znajdującego się w sercu Starego Miasta w Jerozolimie. Miejsce to jest czczone jako miejsce ukrzyżowania, pochówku i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Uważa się, że kościół, w którym się znajduje, został zbudowany w IV wieku na polecenie cesarza Konstantyna, po tym jak Helena, jego matka, uznała ten obszar za święty.
Przez wieki grób święty był punktem zbornym milionów pielgrzymów, pomimo wewnętrznych sporów między różnymi wyznaniami chrześcijańskimi na temat jego administracji. Niedawne wykopaliska odsłoniły warstwy historii, w tym pierwotną konstrukcję grobowca. Chociaż nie ma ostatecznego dowodu na to, że jest to dokładne miejsce wydarzeń opisanych w Ewangeliach, pozostaje ono centralnym symbolem wiary chrześcijańskiej. W spotkaniu wiary z dowodami nie chodzi o udowadnianie lub dyskredytowanie przekonań, ale o budowanie mostów porozumienia. Dla tych, którzy wierzą, istnienie artefaktów i miejsc związanych z Jezusem może służyć jako duchowe wzmocnienie, namacalne połączenie z historią, która podtrzymuje ich wiarę. Zarówno sceptykom, jak i uczonym znaleziska te dają możliwość poznania bogatego dziedzictwa kulturowego, społecznego i religijnego starożytnego świata. Ostatecznie wiara i dowody nie są przeciwieństwami. Mogą współistnieć w harmonii, wzbogacając nasze zrozumienie przeszłości i pogłębiając nasze uznanie dla teraźniejszości. Ossuaria, grobowce i sadzawki jerozolimskie przypominają nam, że nawet w poszukiwaniu konkretnych odpowiedzi tajemnica duchowości pozostaje. I być może właśnie w tej równowadze między tym, co namacalne, a tym, co transcendentalne, odnajdujemy prawdziwy sens historii Jezusa. Nasza podróż trwa. W następnym rozdziale zbadamy więcej dowodów historycznych i duchowych, odkrywając nowe sposoby rozumienia historii i wiary. Przygotuj się, aby ruszyć do przodu. Dialog między duchowością a nauką jest od wieków źródłem fascynacji i dyskusji. Podczas gdy duchowość stara się zrozumieć cel istnienia i nasze połączenie z czymś większym, nauka oferuje narzędzia do badania świata fizycznego i odkrywania jego tajemnic. Te pozornie odrębne ścieżki znajdują punkty zbieżne, zwłaszcza jeśli chodzi o badanie historii postaci takich jak Jezus Chrystus. Zbadamy, w jaki sposób te dwie dziedziny przenikają się, aby rzucić światło na tematy kształtujące nasz pogląd na przeszłość i wiarę. Przez większą część historii ludzkości naukę i duchowość postrzegano jako odrębne, a czasem nawet przeciwstawne siły. Nauka szuka dowodów i pomiarów. Duchowość z kolei eksploruje to, co niewidzialne, to, co wykracza poza materię. Jednakże rozwój narzędzi naukowych, takich jak datowanie metodą węglową, spektrometria i techniki skanowania, umożliwił archeologom i badaczom zbadanie elementów związanych z narracjami duchowymi.
Nauka zastosowana do artefaktów religijnych nie tylko potwierdza lub zaprzecza opowieściom, ale także wzbogaca zbiorowe zrozumienie sposobu, w jaki starożytne społeczności praktykowały swoją wiarę, zachowywały swoje tradycje i rozumiały boskość. W tym sensie nauka i duchowość stają się partnerami, uzupełniając się nawzajem, aby odkryć tajemnice przeszłości. Przykładem tej interakcji jest całun z Oviedo, czczony jako materiał, który miał zakryć twarz Jezusa po jego ukrzyżowaniu. Przez wieki dyskutowano nad autentycznością tego obiektu, jednak pojawienie się technologii naukowych zmieniło ton badań. Analiza plam krwi na tkaninie wykazała zgodność z grupą krwi AB, która widnieje również na całunie turyńskim, kolejnym słynnym chrześcijańskim artefakcie. Ponadto badania wskazują, że ślady na całunie odpowiadają ranom zgodnym z biblijnym opisem ukrzyżowania. Jednak nauka również rodzi pytania. Na przykład testy przeprowadzone na całunie turyńskim przy użyciu węgla C14 pozwoliły datować tkaninę na okres średniowiecza, podsycając debaty na temat jej autentyczności. Ten kontrast między wynikami stwarza podatny grunt do dyskusji. Czy obiekty te należy postrzegać jedynie jako przedmioty historyczne, czy też ich wartość duchowa przewyższa kwestie naukowe? Odkrycie sadzawki Betesda w Jerozolimie to kolejny przykład zbieżności nauki i duchowości. Wspomniana w Ewangelii Jana sadzawka ta była znana jako miejsce uzdrawiania. Przez lata wielu wierzyło, że ta historia jest symboliczna i stanowi metaforę duchowej przemiany. Jednak wykopaliska archeologiczne ujawniły faktyczne istnienie basenu, łącznie z takimi szczegółami jak 5 portyków opisanych w Biblii. Odkrycie to nie tylko potwierdza dokładność geograficzną świętego tekstu, ale także zachęca do głębszych refleksji. Jeśli można zweryfikować fizyczne elementy narracji, czy wzmacnia to również wiarygodność aspektów duchowych? Choć nauka dostarcza namacalnych dowodów, to duchowość musi zinterpretować ich znaczenie. Kolejnym punktem przecięcia jest naukowa próba zrozumienia wydarzeń uznawanych za cudowne. Rozważmy na przykład relację o zmartwychwstaniu Jezusa. Chociaż nauka nie jest w stanie wyjaśnić zjawisk wykraczających poza prawa naturalne, może kontekstualizować ludzkie reakcje na niezwykłe wydarzenia.
Nauka bada także psychologiczny i społeczny wpływ wydarzeń, które wymykają się racjonalnym wyjaśnieniom. Na przykład socjolodzy i antropolodzy analizują, jak wczesne wspólnoty chrześcijańskie interpretowały zmartwychwstanie jako akt Boży, dając początek ruchowi wiary, który przekształcił świat. Tutaj nauka nie zaprzecza cudowi, ale bada jego wpływ na społeczeństwo i historię. Grób święty, czczony jako miejsce pochówku i zmartwychwstania Jezusa, jest być może najjaśniejszym przykładem związku duchowości i nauki. To święte miejsce było celem intensywnych badań archeologicznych, które ujawniły szczegóły dotyczące oryginalnych konstrukcji z okresu bizantyjskiego, warstw zniszczeń i rekonstrukcji na przestrzeni wieków. W 2016 roku w ramach multidyscyplinarnego projektu prowadzonego przez badaczy National Geographic przeprowadzono szczegółowe badania grobowca wewnątrz Grobu Świętego. Korzystając z nowoczesnych technologii, takich jak skanowanie laserowe i analiza radarowa, naukowcy zidentyfikowali części budowli pochodzące z IV wieku zbiegającego się z panowaniem Konstantyna. Chociaż nie ma ostatecznego dowodu na to, że jest to dokładne miejsce zmartwychwstania, zachowanie i analizy naukowe pomagają utrzymać żywą historię o jego duchowym znaczeniu. Skrzyżowanie duchowości i nauki rodzi także pytania filozoficzne. W jakim stopniu nauka powinna zgłębiać tajemnice wiary? Niektórzy twierdzą, że duchowa wartość artefaktów i świętych miejsc nie zależy od ich naukowego potwierdzenia. Inni jednak postrzegają naukę jako szansę na wzbogacenie duchowego zrozumienia poprzez połączenie świętych historii z kontekstami historycznymi i kulturowymi. Należy pamiętać, że dla wielu ludzi duchowość i nauka nie stanowią konkurencji. Zamiast tego współistnieją jako różne soczewki, przez które możemy poznawać świat i sens naszego istnienia. Ta symbiotyczna relacja między nauką a duchowością wzywa nas do spojrzenia poza tradycyjne podziały. Zachęca nas do doceniania zarówno tego, co materialne, jak i niematerialne, uznając, że każde podejście ma coś wyjątkowego do zaoferowania. Nauka swoją precyzją i rygorem rzuca światło na szczegóły historii. Duchowość ze swoją głębią i znaczeniem łączy nas z tym, co wykracza poza czas.
W sercu skrzyżowania duchowości i nauki leży poszukiwanie zrozumienia nie tylko otaczającego nas świata, ale także nas samych. Kiedy badamy obiekty takie jak Całun z Oviedo, miejsca takie jak sadzawka Betesda lub symbole takie jak Grób Święty, nie tylko odkrywamy tajemnice historyczne. Badamy głębokie ludzkie pragnienie znalezienia sensu, czy to poprzez wiarę, naukę, czy jedno i drugie. I tak kontynuujemy naszą podróż. W następnym rozdziale będziemy nadal odkrywać powiązania między przeszłością a teraźniejszością, odkrywając, jak te elementy kształtują duchowość we współczesnym świecie. Przygotuj się na kontynuację tej transformacyjnej eksploracji. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli ta wiadomość była dla Ciebie wartościowa, zostaw lajka i udostępnij ją na WhatsApp osobom, które kochasz. W ten sposób możemy przekazać tę wiadomość większej liczbie osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. W rzeczywistości wydzieliliśmy dwa kolejne filmy wybrane specjalnie dla Ciebie tutaj na Twoim ekranie. Podzielmy się wspólnie tym przesłaniem i wzmocnijmy naszą wiarę. Pozostańcie z Bogiem i do następnego razu.